Trzeciej planety krążącej wokół gwiazdy zwanej Słońcem zbliżyła się kometa. Wśród mieszkańców zaczęły się szerzyć liczne choroby, o które oskarżano a to rogaciznę, a to ptactwo, a to trzodę chlewną. Profesor Józef B., lat pięćdziesiąt sześć, domniemany szef mafii fizycznej, zaszczepił się przeciw wszystkim możliwym odmianom grypy, a także przeciw chorobie szalonych krów. W wyniku tego w jego psychice i wyglądzie zaczęły zachodzić istotne zmiany. Stwierdził, że przestał się starzeć, zaczął unikać swego ulubionego czosnku, a pojawiła się nieodparta chęć spróbowania ciepłej krwi, najlepiej od świeżej dziewicy. Niewinni chłopcy raczej go nie pociągali. Ponieważ jednak dziewica na naszych terenach wystąpiła ostatnio w legendzie o smoku wawelskim, profesor postanowił, mając nieskończenie wiele czasu, przeczekać zły okres na cieszącym się złą sławą cmentarzu.
Jak dobrze mi w pozycji tej pozycji horyzontalnej. Ubodzy krewni niosą mnie na swych ramionach, a za trumną idzie żona. Dość długa droga czeka i kilometr z hakiem muszą iść. Oj, będzie bardzo ciężko z pełną trumienką, z moją trumienką.
Raz, dwa i lewa. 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 Raz, dwa i lewa.
Pech chciał, że na tym samym cmentarzu umówili się na spotkanie agent Tomek. Przebrany? Oczywiście przebrany za świeżą dziewicę. I jednoręki bandyta przebrany za grabarza. Agent Tomek używał wody kolońskiej o zapachu czosnku, zaś jednoręki bandyta nosił w jednej ręce zaostrzony kołek osikowy.
Coś strasznie czuję tu czosnek. Panie profesorze.
O, dziewica! Nie, to Paulina.
Nie rozumiem.
Pomyliłem cię z Tomkiem. To, to przez te koszmary. O co chodzi?
Chciałam przypomnieć, że jutro zaczyna się festiwal, a pan nie dostarczył jeszcze scenariusza.
Faktycznie, wyleciało mi to z głowy. Przyjdź później, a ja pomyślę.
Tylko proszę dostarczyć go do niedzieli, dobrze?
Dawno, dawno temu.
Tuż po zakończeniu wojny trojańskiej córka ostatniego króla Troi została oddana do świątyni, gdzie jako dziewica strzegła świętego ognia. Jednak bóg wojny Ares, nie mając chwilowo nic lepszego do roboty, wstąpił pod postacią kuli ognia i rozkochał w sobie królewnę. Owocem ich związku było dwoje bliźniąt, Bujakos i Szarostratos.
Matka zgodnie z prawem świątynnym została zabita, a bliźnięta porzucone w lesie na pożarcie wilkom. Jednak młody pasterz Kunikos odnalazł płaczące, odnalazł płaczące niemowlęta, a oswojona wilczyca wykarmiła je swym mlekiem. Kunikos wychował Bujakosa i Szarostratosa na zdrowych i jurnych młodzieńców. Wszyscy trzej zajęli się studiowaniem filozofii, a w wolnych chwilach fałszowali pieniądze. Pieniądze posłużyły im do założenia w Atenach słynnej szkoły Likejon. Bujakos uczył tam fizyki, Szarostratos języka ojczystego, a Kunikos przyjął funkcję dyrektorosa. Szarostratos ożenił się z nimfą leśną Becalią, a Bujakos z jej siostrą Kozalią. Mieli z nimi, i nie tylko z nimi, liczne potomstwo, które zatrudnili w swojej szkole. Kunikos pozostał w stanie wolnym, prowadząc rozwiązły tryb życia. Jest rok dwa tysiące dziewiąty, licząc od pierwszej olimpiady. Od wielu dekad Likajonem rządzą dwie rodziny, Szarostratosa i Bujakosa. Od zawsze żyły w zgodzie i harmonii, dzieląc się wpływami i trzymając pieczę nad postępem nauk ścisłych i humanistycznych. Kury się niosły, krowy dawały dużo mleka, a uczniowie nie znosili jajek. Nie dawali mleka, ale mimo to byli bardzo szczęśliwi.